Co tam na YouTube? O, Lombard jest nowy.
Dekodera, podłączył antenę do tego przewodu taką przejściówką. Te, ja patrzę, 5 minut nawet nie minęło. Hopie wszystkie <laughs> kanały, nie? Jedynka, dwójka, tam wiesz, no i te różne, nie? Jak każdy, no, tutaj obywatel nasz <laughs> polski. I każdy, wszystkie kanały wjechały, ja mówię, co jest? Czy ja jestem aż tak i tak się powiedziałem.
Wiecie co? Ja to teraz myślę, że ten człowiek, ludzie z niego powinni brać przykład. On jest prostym człowiekiem, no i mamy przykład prostego człowieka. Mu nic nie jest potrzebne do życia oprócz telewizji. On nie musi być stary kimś. Ufoludek, dokładnie.
Mały przetwornik, coś tam, zaczął mi tłumaczyć, nie mogę ci, nie umiem ci tego powtórzyć, bo to jest za dużo w ogóle gadania. A mi zaczął tłumaczyć, ja mówię, kurwa mać, taki łeb. A ja mówię, podłączyłem sobie A do A, do Z, nie wiesz, posłużyłem się tą instrukcją, co jest na kartonie, mówię do tego gościa. A gościu, tu się pognie w domu i pokażę. Ja mówię, kurwa mać, jakbyś mi od razu przyszedł zamontować, to bym nie miał tego problemu. Dopiero zadzwoniłem, <laughs> mówię, dobra, chodź mi to podłącz.
To jest tak...
Zapłaciłem mu.
Nie no, tam robi całą furorę, co nie? Ufoludek to jest gość. Ja bym chciał mieć tak jak ufoludek, zero zmartwień stary. Żyć od deski do deski, ale... Ja w tym życiu chcę więcej osiągnąć niż przeciętny człowiek, tak? Ja sięgam wyżej. Jednak mi mało, mi mało. Ja chcę wyjść z tego systemu, tak zwanego.
Pod zastaw, Damian, spokojnie.
I co, ile? Dwie dyszki?
Piątkę, 5 dyszek, nie?
Maksymalnie trzy dyszki mogę ci zrobić za niego, majsterek.
Nie, no serio potrzebuję, nie, i teraz się tak zdenerwowali.
O, zaczyna się! Zaczyna się proszenie, stary.
Marudzą, że a nie, to im się nie podoba to co robię, wiesz, że no troszkę, wiesz, daję, nie, bo mnie wkurzają, że tak będę klnął przy tobie, nie? No i co, no i dzisiaj się napruł, zaczął mnie policją straszyć, że znów na działkę pojadę i tak dalej, nie? Tożsamość jakby to, nie wiem jak to się mówi, tożsamość, czy tam jego wiarygodność zeznań. No i znów się zaczęła ta sytuacja, co była poprzednio.
I znowu na wytrzeźwiałkę pojechał. To jest gość biznesu, co nie?
Wyszedłem, więc stwierdziłem do ciebie, że przyjdę.
A o co poszło tak w ogóle?
No po prostu, no co, no. Poszliśmy na robotę, nie? Do takiej starszej kobiety.
No.
No wiesz, takie stare,
No, no, no.
stereotypowe, o.
No.
No i co, wieszamy pięknie cacy. Ojcu wybecalowała siano, nie? I ja, żebym ja coś dostał, to musiałem się go prosić. Czaisz bazę? I po oto właśnie później, jak mama jeszcze się <laughs> dołączyła, zaczęła się kłótnia. W całym kształcie, nie? No i pękła bomba, no i Co mam ci powiedzieć?
Jak pierwszy raz cię widziałem, jak pierwszy raz cię spotkałem, wiesz, kiedy to było?
Nie, <laughs> ja tam nawet nie wiem.
A ty kojarzysz, kiedy raz pierwszy mnie widziałeś w życiu?
Ci szczerze powiem. O Jezu, wcześniej jeszcze.
Ja kiedyś poszedłem do babci, nie? I nazbierałem sobie z drzewa jakichś tam owoców.
No.
Nie pamiętam, czy wiśni, czy czereśni, coś takiego, nie?
Coś było, no.
I ty taki mały szczylek, chudy, nie?
To było.
Podszedłeś do mnie i poprosiłeś, czy ja mógłbym ci trochę dać, bo jesteś głodny.
No, to tego nawet nie pamiętam ci szczerze powiem.
I ja pamiętam, że wziąłeś tak bluzę, nie? Ja ci dałem trochę tych owoców i poszedłeś taki szczęśliwy, nie?
Ty.
<laughs> Jak Zgredek dostał te jagody. Zgredek dostał jagody.
No ja nawet tego ci powiem szczerze nie pamiętam, nie?
Nie pamiętasz tego?
No co ty?
I
<laughs> On wygląda jak taki Zgredek.
No ja nie miałem nic.
nie miałeś chyba nawet piórnika i kredek.
Nic. Rozumiesz? Każdy mi dawał pomoc od siebie. Taką zewnętrzną.
I wydaje mi się, że przez to całe życie się czujesz gorszy od innych po prostu.
No tak, no co mam ukrywać, no bo inni...
Dobra, ja wam też coś powiem. Ogólnie w szkole ja zawsze byłem jako ten bity, co nie? W sensie to było do klasy trzeciej, potem się tam trochę unormowało, ale jednak byłem zawsze cichy i nie lubiłem nigdy. Czemu mnie nie wywidujecie na mieście? Bo jestem aspołeczny, ja nie wychodzę z domu. No ale skupiam się przynajmniej tutaj, mogę z wami przez internet pogadać, co nie?
Nie pokażę.
Ty, czajcie, jakby Zgredek zaczął streamować, to by było Kongo. Sigma przemówienie.
Masz jakieś tam wzorce w rodzinie, nie? Nie, no i...
Znaczy on ogólnie ma rodziców, co nie? A u mnie jest ten problem, że no ja nie mam rodziców. Ja całe życie z dziadkami, co nie? Ja całe życie z dziadkami.
W rodzinie zastępczej i to
Ale on był właśnie w rodzinie zastępczej, co nie? A ja nie byłem... Nie, ja też byłem w rodzinie zastępczej, przepraszam, też... 18 lat, nie, czekajcie, 17 lat chyba byłem w rodzinie zastępczej. No, byłem 17 lat. Chociaż dziadkowie są, no. Byłem w rodzinie zastępczej, dziadkowie byli moją rodziną zastępczą i gdyby w sumie nie dziadkowie, no to w tym momencie byłbym gdzieś w bidulu.
nie jest, o.
A nie ma czego współczuć, stary, było, minęło. Teraz chcę, stary, udowodnić, że jako osoba niepełnosprawna też mogę coś znaczyć w tym internecie, co nie? I no. Od White 2115 nie
Także no.
Dobra, majsterek, ty
słucham White'a, wiesz? Dla mnie cała polska scena rapowa jest przekłamana i to... W sensie fajnie się tego słucha, ale to co oni tam nawijają, to nie do końca jest prawda.
spróbuj może rzeczywiście iść do tego psychologa, nie?
No.
Niech on cię nauczy na przykład innych wzorców, no bo jesteś taki jesteś trochę przez to, w jakiej byłeś rodzinie i na przykład nie znasz innych
No jestem taki rozrzutny też.
<laughs> Jak ten Zgredek już Nie, dobra, dobra.
rodzin.
<laughs> Ale no w sumie on cały czas tu siedzi, pół odcinka mija, on cały czas siedzi tutaj w tym Lombardzie. Coś w tym jest. To wiesz, ludzie chcą: ej, panie, ja chcę zamówić ten... Zamknij pizdę, teraz się żalę, tak? Żalę się mojemu koledze.
Jakaś małpa z zoo? Nie no, spoko wygląda.
Robię to, co robię, żeby jakoś przeżyć i też, nie jest łatwo, żeby o tym mówić.
On ma tą samą kurtkę co Najman chyba. To jest ta słynna kurtka, czekajcie, aż zobaczymy. Tu jest taki znaczek, takie coś, a on tu ma? A nie, to nie ta sama. Ale podobne, podobne. Tak to wygląda. Dzisiaj stream z żalenia się z Gretka. Śmigol niezłe ruchy, co nie? Niech on wywala, już się go nie chce słuchać.
To nie każdy by się chyba złamał do tego, co ja.
Siema.
Siema.
Możliwe.
No, także no.
Siema.
Wiesz, o co chodzi, Damian.
Wiem, schodzę. Chodź, trzymaj się.
Dobra, ja mykam, dziękuję.
Proszę bardzo.
I ten ogólnie, ale tę policję nienawidzę teraz całkowicie, nie?
Czemu? Co się stało?
No stoję koło retro tam, nie? Ja nie wiedziałem w ogóle, w którą stronę sam mam iść, on mi pokazuje, dawaj, dawaj na drugą, nie? Przechodzę na drugą, ten 2 metry od pasów, zajechali mi drogę, stówka.
No co ty gadasz?
No. <laughs> Chamstwo, kurde, jak nie wiem, nie? Znaczy z konsolą też mi się tak stało, nie? Żem za bardzo w piecu kaflowym napalił. No i lekko mi konsolę zalali wcześniej piwem, nie?
No.
Położyłem koło pieca, żeby wyschła rano, patrzę, co jest. Napędu nie ma, wytopiony.
No co? Napęd piwem Nie, dobra stary, to jest... Ja słyszałem różne historie, ja słyszałem, stary, że wiesz, że ojciec palnikiem nawalał, że piłą chcieli piwem wypalić, stary, dziurę w konsoli.
Cześć Damian.
Bezpieczałem.
Cześć.
Wszystkiego najlepszego na nowy rok.
Wzajemnie.
O! Przyszedł ten z psychiatryka. No bo ten gościu jest z psychiatryka, on z psychiatryka, stary, wyszedł.
A, zadzwoń do ten z biorę 5 hektarów.
A ten ma czoło jak Wi-Fi?
Tak, możesz jednego.
<laughs> No!
A ten z biorę 5 hektarów.
<laughs> Ciekawe, jak wy będziecie mieli czoło w przyszłości. Ja chyba też mam krechę. Nie mam.
A gdzie on ma, bo ja wczoraj z nim rozmawiałem, z Markiem.
Cześć, Wiktor.
Nie przeszkadzaj teraz, bo mam rozmowę
Co?
O, nie się zaraz dostaniesz.
z Damianem.
O. <laughs> Jak villager ma nos. Nie, nie wyzywajcie go, no.
Na alkohol, a my poszli z Makulacha i cieli.
<laughs>
U niego nie ma.
Ja mówię do wróbla, dawaj teraz tego machulaka.
I te dwa zęby na przodzie, co nie? Nie no, po to.
My poszli z Makulacha i cieli.
Pana ten... Stary, pana ten zębieniec. Nie, on stary leci do mnie na tego. Hop do mnie leci na tapetę. No daj mi to, jak to się zapisuje? Jak to zapisać? Ekran blokady, tło? A jest! <laughs> Dobra. <laughs> O, i gitara, stary, jest! O, o. O, i gitara, stary. <laughs> Karolollo.
No. W ogóle ja wam chciałem powiedzieć, czekajcie, jak ona miała. Wczoraj sobie patrzyłem Twitcha, co nie? Jak ona się nazywa? Claudia Croft. Wczoraj sobie patrzyłem Twitcha od niej, co nie? I jak patrzyłem sobie jej Twitcha wczoraj, to powiem wam, że ona normalnie jak siedzi na transmisji, bo ja myślałem, że ona normalnie ma, jak wiecie, jak śpi, to ma 20 osób. A ona jak patrzcie, ile ona ma subów. Ona stary jak ten, to ma 30 osób na streamie. To jest bardzo duży upadek, stary. Nic bym nie wsadził w jej stary ten, ale mówię ogólnie, tu jest ten, no Paris stary to pajak, czy on multi 20 koła. Rybson IRL robi?
Jak jakaś, nie, jakąś laskę na przykład ktoś obmacuje na przykład w autobusie, nie? Na przykład jest taki jakby argument, że czemu nic nie powie, żeby się odczepiał albo coś takiego, nie? A na przykład nie czujesz takiego paraliżu wewnętrznego, jak się dotykał ziomek?
I w ogóle Lech to jest gość, co nie? Lech to jest gość, bo on wczoraj miał streama na Kicku. A nie, ma i patrzcie, i chłop ma więcej osób na Kicku niż na Twitchu, co nie? I to jest, ja nie wiem, how it's possible, co nie? No więc, no Fraja to do 8,5 koła. Przegląd jakiś baseniar może. Ja nie wspieram tego kur...
To i ogólnie, jeżeli się nie dowiem, co z moją mamą się dzieje do środy, zgłaszam zaginięcie, nie? Dzisiaj znowu z profilu Gosia Magical, jeżeli jeszcze raz menadżer wstawi post tego Mawsa, będzie go reklamował, co mi gnida rodzinę rozpala, no to ja to zgłaszam, nie?
Oho! No.
Nie wiem, co się dzieje z mamą, widzowie, to są poważne rzeczy dopiero.
Oho.
Że on powiedział, że to z użytku, rozjebane i ja zerwałem z nim kontakt, zaczął nas szantażować właśnie i ja tej kanapy do teraz nie mam i pierdolę tą kanapę.
<laughs> Zyw powoli.
Tylko ja się muszę teraz dowiedzieć, co z mamą jest, nie?
Podobny do Fryza jestem, widzowie. Co to za ciapak? Ej, to ja jestem.
Nie jestem śmigol.
A o co chodzi z tym śmigolem? Co to jest śmigol?
Gdzie? Bo nie widzę.
Śmigol. No dzisiaj jestem śmigol. Co za komentarze? <laughs> No to jest stare, jak ja widzę... Jak ja widziałem na Instagramie te niektóre komentarze stare, że tam wiesz, jest jakiś kotek, który wiecie, który się łapie i kobieta tam pisze: o, jaki słodki kociuś, to na pewno dla wszystkich kociar, co nie wiecie, takie lizanie.
Ale
Śmigol, co ty robisz? Co jest ze śmigolem?
o czym?
Ja ci powiem, Damian, jak to jest. Jak ja byłem...
Jak nie masz w głowie...
Nie, daj mi dokończyć.
Daj mu dokończyć właśnie.
To jest tak. I poszedłem na terapię i pani psycholog do mnie mówi, jak osobie są...
Widziałeś rolki na Insta? No widziałem właśnie, stary. Wyglądasz, jakbyś kebaby kręcił, dzięki.
Co
Ja to już...
Szkoda, że Sentino nie ma live. A co, on miał live'a ostatnio? O, Sentino rozwalił. On... Jo, on miał stary... Wczoraj miał tego. <laughs> On miał stary wczoraj streama. Co ty gadasz?
Fashion Week Paris nadal. Jak na razie Kacu jest na pierwszym miejscu. Kacu już wygrał ten napój.
<laughs> Nie macie, ja mam
<laughs> Wygrał już, kurwa.
<laughs> Fajna czapka pasuje ci do szalika.
Wszystkich. Nie chciało się, kurwa, znowu
Ale ja nie mam czapki. A, bo nie mam szalika. No i k***a, wypierdalasz.
Okej. Masz klipy?
Ten.
Sentino ma żonę? O kurde, co to porobiło się to? Ma dziwki swoje? <laughs> Nie chyba. On ma 3? To ma czy nie ma w końcu, jak to jest?
Ty, że nie muszę pić, powiedz, nie?
4 ma.
Się zaczyna.
<laughs> A patrzaj to piwko.
<laughs> Oni stary sami do siebie się śmieją, to jest takie cinema tu jest. <laughs>
No ale za chwilę, ale później już wypijesz.
Nawet piwa nie ruszyć, jak się wezmę.
No, a jak wyszedłeś z detoksu, to co?
Wypiję, nawet po miesiącu.
To pierwsze co, to żabka.
Nie, jak wyszłem z detoksu, chłopaki mówią to tak.
Wyszedłem. Wyszedłem, pamiętajcie o podstawowych zasadach polskiej polszczyzny.
No właśnie.
Żyć no, no.
Dziś lub jutro Omę wolałbym uniknąć na Kicku, wiecie?
Pójdziesz, a nie jedziesz.
Ome mi się nie podoba jakoś w ogóle. Nudno tam jest, stary.
Skąd wiesz, jak będziesz jechał, czy cię samochód nie zabije? A masz małą córkę, bo się znamy. A jak będę z nim wracał, nie wiem, czy w poślizg nie wpadniemy, nóg nie połamiemy. Nikt tego nie wie.
W poślizg wpadniemy, nogi sobie połamiemy, słyszycie? Rap pisany w 5 ten, w poślizg wpadniemy, nogi połamiemy. Hop nie czeje, jak rymuje. Dokładnie.
Czyli jednym słowem trzeba pić!
No nie, nie gadaj taki głupot, bo to siara.
No, to nie jest argument żaden, to już jest takie tłumaczenie na siłę po prostu, że
No.
No ja wiem.
albo umrę, nie?
No nie, no to wiesz.
To albo umrę, to nie będę z domu wychodził jutro.
No dokładnie, jak mówisz, no. Bo wiesz, jakbym wiedział, że dzisiaj
Dobra, dobra, ja posłucham. Nie wiem, pamiętam jak Sentino ten. O, nowy komentarz. Śmigol na podce tak się robi. Właśnie lecimy po złoto bez stop. Śmigol winner. Kto to jest ten Śmigol? Co to jest Śmigol?